A więc dobry, siemanko, witam wszystkich. Nagram jakiś krótki film, bo tam kilka osób pisze, kupi 100 Budapesztów, czy tam kupi setkę gołębi, murzynów i Budapeszty, także słuchajcie. Ja rozumiem, że każdy chce coś kupić, ale no, są Budapeszty też takie, jest ich ze 30. Jak widać. Może nie jest to klasa wystawowa, ale nie są też gołębie po 10 zł. I jeżeli ktoś mi ma napisać i się pyta, że weźmie gdzieś 100 Budapesztów, czy z 50 Budapesztów i 50 Murzyny, jaka by była cena? No to troszkę to jest chyba nienormalne. Ludzie, mnie się nie pali, nie śpieszy do sprzedaży. Jeżeli ktoś kupi no taką parę, jak tutaj sobie stoją, jak ja mam podać cenę 100 gołębi, które jest do sprzedania? Tu nie ma dziadów, to wszystkie gołębie są fruwające. Ogólnie dziwnie to wycenić. Tylko pokażemy. Bo wcale ja tu inaczej nie będę kłamał i mówił, że za niektóre gołębie to zapłaciłem nawet i stówę albo i więcej. No, słaba. Jeżeli ktoś mi ma przyjechać i mi powie, że weźmie 100 gołębi, sam sobie wejdzie do gołębnika, zechce powybierać, ja mu mam powiedzieć po 10 zł, no to raczej nierealne. Także słuchajcie, takich jaj nie będziemy robić. Ruszta się trochę towarzystwo. No. I raczej po 10 zł te gołębie nie będą sprzedawane. Także może lepiej jechać na rynek, na targ. Pozbędę się tego, co mi nie pasuje, bo w całości tego nie sprzedam. 200 gołębi też wiem, że każdy tylko szuka okazji, żeby coś kupić, sprzedać i zahandlować. No ale ja te gołębie też jeździłem, kupywałem, hodowałem. Jeżeli taką samiczkę ktoś kupi, nie wiem, ile ona jest warta, ale na pewno za 10 zł ja jej nie kupię.
To jest samczyk od niej. Samczyk też był czysty, dostał na barach, a jest z tamtego roku, także nie jest stary. Parę sztuk na wianku. Same tu wiankowe są, jest dwa kończate. Klasa wystawowa, tak jak powiedziałem, nie są, ale tutaj obsranców jakichś nie ma do sprzedaży. Jest ciemniejszy wianek, jaśniejszy. Słuchajcie. Tylko to pokażę tym, co chcieli to kupywać 100 sztuk. Albo że weźmie same Budapeszty, tylko siwe i na wianku. Także jeśli tylko siwe i na wianku, no to cena jest po 50 zł za sztukę tutaj, jak są. Wszystkie. Jak lecą. Taka jest cena. Po 5 dych, nie ma problemu. Idą, ale są i po stówie, co płaciłem. I tyle. I wtedy idą za takie pieniądze. Nie wiem, pokażemy tutaj samczyka. Tak wygląda. Tu ma piórko jakieś w skrzydle. I też nie mam zamiaru tego wyrywać i ukrywać. No tak jest, no. Takie życie. Tak jak i człowieka nie ma idealnego, tak i gołębia nie ma idealnego. Wygląda jak wygląda. Ale takie są u mnie wianki. Ta na przykład samica to jest zwykła samiczka, ale jest czysta, moja, fruwa. I 8 km była puszczana. Ona jest nie do sprzedania, ale takie są gołębie o nich. Jest tutaj 7 młodych od nich. Też są do sprzedania. Także dla tych pokażemy drugie to szabrajstwo. Tu jest już coś takiego. To są sporty. Ten czerwony też nie jest do sprzedania. Gdyby ktoś tam głupie pytanie zadał, to jest nie do sprzedania. Gołąb wrócił duże kilometry. Także może słaba ostrość, ale pokażemy. Takie ciemniuchy. Dla mnie wartości oni wielkiej nie przedstawiają, ale na pewno nie za 10 zł. Takie gołębie. Fruwać dobrze fruwają i nie po 10 zł. Ja mam pełne beczki jedzenia. Jest co dawać jeść, tylko po prostu chciałem troszeczkę zmniejszyć tego, uszczuplić tego towarzystwa. Ale to się nie obejdzie bez rynku i bazaru.
Kto oglądał filmy, także wie, nigdy nie puszczałem sportów, a te sporty mają dobrze w głowie poukładane. Bo 8 sportów w tym roku puszczałem i wszystkie 8 są. Te 8 są nie do sprzedania, ale są inne też, których nie puszczałem. No i w taki sposób. Tak jak mówiłem, ktoś mi powie, że na filmie zobaczy tego czerwonego i że ma dać za niego 10 zł. Ten jest nie do sprzedania. Ten zostaje. To jest nie mój gołąb, to łapany był gołąb, ale on już kilometrów zrobił i zostaje u mnie w domu. Także panowie, myślcie, co piszecie, co chcecie. Czy chcecie stówę, czy chcecie 200, ale trochę przemyśleć, co się pisze. Każdy z nas szuka okazji, coś kupić lepszego. Ja rozumiem, jak w locie się kupuje, że jest i ładniejszy, gorszy, ale to nie są gołębie po 10 zł. I tyle. Będzie krótki film, także może jeszcze pokażę murzyny. Kilka par tylko, które sami wycenicie. Dobra, dam pauzę. Dobra. Jestem w drugim gołębniku. Na przykład jest 3 pary takich karpiaków. Nie wiem. Sami widzicie. Ja nie będę tego łapał. To jest samica, to jest samczyk. To jest jedna para. Gołębie czyściutkie, nic nie mają. Ani fartuszka, ani piórka, nic. Tu jest druga para. Samczyk, samiczka odskoczyła. Zaraz wam złapię parę karpiatych koroniatych. Mam następnego. Tak wygląda samczyk. Pokaż się. To jest para. Więc widzicie, jakie to są gołębie. U mnie murzynów, obsranców nie ma.
Ogoniarzy i kiciarzy. Jest ze 3 koroniate, które mi się nie podobają, bo ja ogólnie nie trzymam koroniatych, ale to tak było kiedyś przyniesione z lotem, więc zostały. Ale ponad 20 jest gładkich. Wszystko czyste. Jedna murzynka jest z fartuszkiem pana Jacka. Pozdrawiam pana Jacka. Dobrze chodzi, mądra murzynka. Także tylko ona. Ale ona nie musi być sprzedana. Ja murzynów wszystkich też nie sprzedaję. Więc to tak się prezentuje. Jeżeli ktoś chce nabyć większą ilość, proszę się zastanowić, pisać cenę. A tam od handlarzy, kto chce handlować, zapraszam na inne aukcje. I tyle. Także panowie, szczęśliwego nowego roku. Tam gdzie jest ta murzynka od pana Jacka? No gdzieś mnie schowała się, no i tyle, no. Co tu? Nie wiem. Mogę jeszcze egierskie pokazać, ale egierskie takiego parcia nie mam, żeby ich sprzedawać. Nikt tam nie chce. Jeden chłopak pisał, napisałem mu, że po 70 zł. No to chyba cena jest za duża, no i tyle. No ale złapiemy go w rączkę, zobaczymy. Dobra, mam jednego amigo. Pokaż się z dzioba. Ej. Weź go. Nie idzie go sfotografować bardzo. A puste. Się kurde patrzy w drugą stronę, no. Tu. To jest następna samiczka. Tu jest jeszcze jeden. Jest ich 7. Tu jest 2. No i tyle, no. Jezu. Tak to się przedstawia. Takie zbieranina. Tu jest następny. Jest 2 Węgry. Jeśli ktoś ma lepsze, nie ma problemu. Na pewno wierzę, że są lepsze, bo sam je widziałem. Ale te są fruwające, chodzące i ganiane. Cały czas. I tyle. Pozdrawiam, miłego, szczęśliwego nowego roku. Hej!